Zakład Aktywności Zawodowej Centralna Kuchnia jest jedną z placówek Koła Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną w Stargardzie. Powstał w dwutysięcznym roku piętnastego sierpnia. Dzisiaj zatrudniamy osiemdziesiąt osób niepełnosprawnych ze znacznym lub umiarkowanym stopniem niepełnosprawności i dwadzieścia sześć osób personelu. Głównym przedmiotem naszej działalności są usługi cateringowe i wszelka aktywność związana ze świadczeniem usług gastronomicznych. W naszych usługach cateringowych staramy się wychodzić naprzeciw wszystkim wymaganiom naszych klientów. Nasze stoły mają nowoczesny wystrój, a nasze potrawy mają niepowtarzalny zarówno wygląd, jak i smak. Zajmujemy się cateringiem dla szkół, dla osób prywatnych, dowozimy posiłki do firm. Organizujemy również wesela, bankiety, imprezy okolicznościowe, komunie, chrzciny. Również realizujemy indywidualne zamówienia, na przykład na imieniny dowozimy do domu. Czasem również się to odbywa z obsługą na miejscu. W tym roku otrzymaliśmy nagrodę Stargardzki Produkt Lokalny. Jest to dla nas ogromne wyróżnienie, dlatego że akurat mm, przypada na ten rok dwudziestolecie naszego funkcjonowania. To jest takie bardzo fajne zwieńczenie naszej działalności, gdzie została doceniona nasza jakość naszych produktów, nasza praca i kierunki, w których my się rozwijamy. Dla nas to jest bardzo nobilitująca nagroda. Jest to dla nas ważne, że, że klienci do nas wracają po tych imprezach, bo my każdą imprezę cateringową, każdą aktywność usługową, którą wykonujemy, staramy się wykonywać tak, jakby to była ostatnia czynność w naszym życiu, aby po prostu zrobić to jak najlepiej potrafimy.